Siemka.
Siemaneczko.
Co tam masz?
Dzisiaj mamy nietypowy samochód, bo jest nasz chyba pierwszy. Jest to M G Z S, litrowy silnik, trzy cylindry, sto dwanaście koni mechanicznych, dwudziesty trzeci rocznik.
Mhm.
Zamontowaliśmy tutaj instalację B R C Maestro w kwocie na dzień dzisiejszy okolice osiem dwieście. Jest to system z lubryfikacją, oczywiście T G D I, bezpośredni wtrysk z turbiną. Pokażmy poszczególne elementy. Ku górze mamy wtryskiwacze, głębiej mamy filtr fazy ciekłej z reduktorem i filtr fazy lotnej.
Mhm.
Tutaj jeszcze na przednim pasie mamy komputer od lubryfikacji, wtryski od lubryfikacji i zbiorniczek od lubryfikacji, gdyż lubryfikacja w tym samochodzie jest zalecana. Komputer mamy w nadkolu, więc go nie zobaczymy. Także zapraszam teraz do środka. Na życzenie klienta po lewej stronie i co mogę tylko dodać, na każde sto tysięcy kilometrów zaoszczędzimy okolice dwudziestu tysięcy, a zwrot takiej nas-, instalacji nastąpi po przejechaniu, e, okolicy czterdziestu tysięcy. Tutaj mamy wlew z dokręcaną końcówką i zbiornik mamy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt sześć litrów i myślę, że zasięg w okolicach, z tego co nam klient mówi, sześćset do sześćset pięćdziesiąt kilometrów, także całkiem, e, spory.
Mhm.
Pomijając też fakt, że sam zbiornik paliwa jest tutaj czterdzieści litrów, także klient nam zaświadczył, że na benzynie robi okolice czterystu do czterystu pięćdziesięciu. My ten zasięg zwiększyliśmy o sto pięćdziesiąt do dwustu kilometrów, także klient jest zadowolony. My również, także zapraszamy do Energy Gaz Polska.